Nie, nie.
Checkpoint. Dobra, naciśnij ten, naciśnij parówkę, e, marchewkę.
<laughs>
<laughs> e, dobra.
Przepraszam, ale czy ty jesteś seksmasterką?
E, a co ma bycie seksmasterką do naciskania parówki? E, e, kurwa. <laughs> Marchewki! <laughs> Jezu. Cześć, ja jestem Zio, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jest tritsus.
A ja jestem jeżem.
Tak, jest tritsus, ze mną jest y, pierwszą część mapy, tej, na której gramy. Możecie zobaczyć na, na kanale Tritsusa, tak jak przed chwilą było w tym śmiesznym urywku z jego mapy.
Tak, tak, tak.
No i bez, bez tego, bez y, owijania w bawełnę zacznijmy może i lecimy dalej, bo zostały nam trzy etapy.
O, no. Patrz, jak skaczę.
Skacz.
Wiesz, jaki jestem dobry?
Gratulacje.
No dobra.
<laughs> To było słabe.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, możecie zostawić tutaj łapencję, jeśli wam się o, oczywiście spodoba ten odcinek. Możecie wbić do Tritsusa na kanał i zobaczyć najpierw pierwszy, pierwszą część przede wszystkim.
Właśnie, bo fab fabuły nie strzaicie, nie?
Także wszyscy, którzy... Właśnie, żebyście strzeli fabułę, o co chodzi z naciskaniem parówki. <laughs> Możecie wejść do Tritsusa na kanał i, i zobaczyć najpierw pierwszą część.
<laughs>
Zapauzujcie teraz. Zobaczcie sobie, jak tam wszystko to wyglądało i dopiero przejdźcie tutaj do tej części. O matko, ty mówiłeś, że to jest fajniejsze niż ten, niż te części, które u ciebie były? To nie jest fajniejsze.
No, w sensie ładniejsze, ale jest dużo, dużo, dużo trudniejsze.
Dużo trudniejsze, nie? No Jezu, to jest najgorsza część w parkurach, jak masz kilka skoków na cztery kratki z rzędu. Ja zupełnie tego nie, nie lubię.
O!
Co o, przeskoczyłeś pierwszy, tak?
Tak.
Gratulacje, <laughs> byłem już przed checkpointem. Dobra, zaraz to zrobimy. Ach.
Fuck. Ej, nie lubię takich parkurków.
Słuchaj, wiesz co, ogólnie to tak, bo może moi widzowie, którzy jeszcze nie przeszli do tego, do Tritsusa, przejdźcie do Tritsusa. Jeśli jeszcze nie przeszliście do Tritsusa, no to wejdźcie na, znaczy, to wejdźcie na jego kanał i zobaczcie ten film. Macie kartę tutaj, taka jest pierwsza karta i tą pierwszą kartą możecie tam zobaczyć.
Właśnie.
I słuchajcie, i co, co tak poza tym, to jest mapa, która nazywa się I am the Ninja? Coś takiego?
Tak, ale generalnie to ninja training chyba. Trening ninja bardziej.
No, no w każdym razie trening ninja, który jest totalnie niezbyt ninja, szczerze mówiąc. Kurczę. Jezu, ile to potrwa? No widzę, że dobrze ci idzie. Kurde, ej!
No dzięki, po prostu.
tritsus, co ty robisz?
Z czym?
Jak ci dobrze poszło teraz. Jakie kombo pocisnąłeś. No nie, no i już tam był checkpoint na tamtym kolejnym.
No właśnie.
Jest beznadziejnie.
To, że tyle...
Aaaa, ten etap jest straszny.
No.
Spośród wszystkich etapów to jest chyba najtrudniejszy z tego, co graliśmy jak dotąd. Ja mam nadzieję, że kolejne nie będą takie, takie rzeźnickie.
Tak. Wszystko było generalnie dość łatwe. Kurde.
A Jezu. Mówię, nie jestem fanem parkurów i skoków na cztery kratki.
No, ja nawet na dwie.
Nie no, jeszcze to na dwie to da się przeżyć. Na trzy spoko, ale mówię, na cztery to jest... Dobra, jest! Naciśnij marchewkę szybko. Parówkę. Kliknij parówkę.
O kurczę, ale, ale przeszliśmy.
Ej, to to jest rzeczywiście jakoś tak łatwiej. Patrz, to tylko ten pierwszy fragment był taki naprawdę trudny.
Żeby zniechęcić wszystkich ludzi do, do oglądania twojego filmiku.
Do dalszego grania. Tak, dokładnie tak, dokładnie tak, no.
Tak zwana złośliwość trupów.
Masakra. Dobra, masz kolejny checkpoint jakby co?
Przecież wszystko przyszedłem. Nie no, tak naprawdę to nie.
Wszystko przeszedłeś?
Nie.
<laughs> Właśnie tak mi się wydaje, że to, to ja chyba biegnę póki co. Ale chyba słyszałem cię gdzieś w tle za mną. Shit!
No jestem przed tobą, nie widzisz?
No teraz tak. Teraz jesteś przede mną. Kurde, ale trzeba skupić się, nie? Tak poważnie skupić, że aż ciężko mówić.
No.
Oj, matka, matka.
He, naciśnij marchewę, ziomuś.
Ojej. A co, już ten? Zdobyłeś checkpointa? Wow, tritsus. Wow. Ale to parówka, a nie marchewka. Jak chcecie wiedzieć, o co chodzi z parówką, wbijcie na odcinek do Tritsusa.
Matko, ale jestem zareklamowany.
O matko, ale reklama. E, reklama pełną mocą.
Ta moja parówka to jest zareklamowana jednak.
<laughs> Boże, jakie gorszące i straszne żarty ty tutaj rzucasz.
No chodziło o ten, taką, wiesz, do gotowania.
Gorszącą reklamę.
Wszyscy pomyślą sobie, ojeju, ale on jest niepoprawny politycznie. I, i, i wbiją do mnie i zminusują mi filmik.
A tu chodzi tak naprawdę o parówkę na sznurku na patyku.
No.
I nikt nie wie, o co chodzi, nie? No nie, no Jezu, ile, no Boże, no.
To ja cię zepchnąłem.
Nie, chyba nie. A może? Czy to ty mnie zepchnąłeś?
Ło, ej, tutaj ten skok jest jakiś niemożliwy. Dalej.
Nie, on jest na cztery kratki normalny. No nie, jest. Ja zupełnie tego nie umiem.
No ale spadłem. Ej, ale długa jest ta mapka swoją drogą, nie?
Kurczę blade. E, nie, to my po prostu tak powoli ją przechodzimy, wiesz? <laughs> Ona nie jest długa.
Nie dość, że trudna jak dziewczyny dziesięć na dziesięć, to jeszcze długa jak wędka z parówką.
<laughs> Co?
<laughs> Mamy...
Słuchajcie, jeśli chcecie ogólnie zobaczyć, jak robić takie fajne mapki, że klikacie na przykład w parówkę... Matko, czemu biegniesz we mnie?
Torki.
Jak klikacie parówkę i, i później was teleportuje, to śmiało możecie, e, możecie wbić do mnie na kanał, na więcej filmów i ogólnie tam zobaczyć, jak się robi command blokowe różne cuda, na przykład taki napis wyskakujący na ekranie w tym momencie.
<laughs> Reklamujesz się na swoim kanale?
No tak, reklamuję się na swoim kanale, bo pewnie sporo osób, która zobaczy ten film, nie przyszła też od ciebie.
A faktycznie. O tym nie pomyślałem.
No. Także trzeba też brać to pod uwagę. Jeśli chcecie zobaczyć, jak robić na przykład właśnie coś z command bloków, teleportacje i tym podobne różne fajne rzeczy, no to zapraszam jak najbardziej tutaj więcej na, na moim kanale. Jezu, nie! Już byłem naprawdę prawie na samym końcu tego etapu.
Zio, mam dla ciebie propozycję.
Słucham cię.
Weź to przejdź.
Taki, taki mam plan, wiesz? Mam taką ambicję, żeby to przejść.
Jeju, ale to jest trudne.
O, niestety.
Ja nie mogę. Ja to na F pięć będę przychodził.
<laughs> Powodzenia w takim razie życzę.
Mam, mam na kanale filmik taki, dalsze skoki na F pięć i stary, na F pięć widzisz wszystkie piksele i możesz idealnie wyskoczyć.
Tak mówisz?
No, mówię ci.
Że to tak działa?
Tak.
Patrz, już jestem, patrz, naprawdę daleko.
A ja, a ja nie. Ale przynajmniej skaczę dalej na F pięć.
<laughs> Gratu- no nie! <laughs> Jezu. Było napisane, na ile czasu jest ta mapa mniej więcej?
Nie wiem. Nie czytałem.
Nie zdziwię się, jeśli tam jest napisane, że na jakieś cztery w porywach do sześciu godzin.
<laughs>
Nie wierzę, nie jest!
Udało ci się?
Tak, przeszedłem, super. Hurra, o matko, jest, <laughs> ile można.
Wow.
Słuchaj, nie dostałem guzika.
E, ja mam.
Musisz dotrzeć w takim razie.
To... Ej, ja... Ja nie dotrę.
Nie!
Nie no, przeszedłeś, to weź mnie tepnij, nie musimy we dwóch przejść.
Nie! Nie. Dobra. Taki ten mały cheat. Już rzeczywiście.
Nawet nie, nie musisz tego wstawiać nawet.
Tyle, tyle czasu ten etap, tyle czasu ten etap robiliśmy, że dobra.
Dobra. I dam ci na wszelki wypadek guziki.
Masz, postaw. <laughs> Ile ty ich masz?
Ale postaw. No pięć.
<laughs> Dlaczego ty masz pięć guzików?
No, bo ten.
Dobra, kolejny etap. Lecimy, o Boże, nie, to jest...
O, może to będzie łatwiejsze.
To jest labirynt, labirynty są złe. Labirynty są bardzo złe. Idź po jednej ścianie tylko, spróbuj po prawej na przykład.
Dobra.
Zaraz znajdziemy rozwiązanie.
Ale ja szedłem już teraz po prawej. Teraz idę po lewej.
Aha, super. No nie.
To chyba tak nie działa z tą ścianą.
To działa z tą ścianą właśnie, to jest doskonale, bo to jest najszybszy sposób, żeby znaleźć... Yy, znaleźć przejście dalej. Czekaj, czyżby to było tutaj? To nie jest tutaj. Słuchaj, no. Ninja musi być cierpliwy w końcu, nie? No to trening ninja.
Ninja musi być jak wiosna.
Jak skała, jak, jak ninja. Ninja musi być ninja. Ninja musi robić wszystko powoli, ale precyzyjnie i dobrze.
Ninja, ninja, ninja.
Ninja, ninja, ninja. W końcu to trening ninja.
Czuję się jak cielęcina. O, przeszedłem.
Jak?
Normalnie szedłem po różnych ściankach. Ale tutaj jest super parkour. Taki, jaki lubię.
Ej, ale czekaj, bo mnie tam nie ma jeszcze.
No to kliknij parówkę.
A rzeczywiście, mogę kliknąć parówkę. Dobra. O. Ja nie lubię właśnie takich parkurów. O nie, Jezu, jakie to będzie złe.
Czemu?
Już czuję.
Czemu nie lubisz takich parkurów?
Wolę, wolę bardziej takie parkury, normalne parkury, a nie z tymi belkami poprzecznymi. Jakoś nigdy mi to nie sprawiało przyjemności. Jak moi widzowie oglądali mnie na tym, na, na na przykład party na Jasiu, jak się gra, to mogą wiedzieć, o co chodzi, bo ja nigdy nie przyszedłem dalej niż chyba jedną czwartą tego etapu.
<laughs>
A to masz właśnie dokładnie takie same te belki do skakania.
Dobra, lecę, lecę. Lecę jak szalony. Aha, tutaj o. Dobra, jest checkpoint. Co teraz? Tutaj.
Gdzie jest checkpoint?
Aha, ty już tu przeszedłeś to.
No.
<laughs> Myślałem, że to ja jestem dalej.
Fuck. Ale gdzie był checkpoint?
No tutaj, gdzie ty go złapałeś, no.
O, był tutaj? Ale super.
I nie powiedziałeś mi o parówce?
No, przepraszam, nie chcę ciągle gadać o mojej parówce.
Mm. Jezu, ej, ty jesteś naprawdę dalej. Weź tam skocz, skocz tam, dawaj. Dawaj. Jest! Dobra, tritsus doskoczył, wspaniale. Udało nam się kolejny, kolejna część za nami.
Kolejna część. Wszystko dobrze, ale w domu najmniej.
Ej, ty naprawdę czasami tak dobrze skaczesz nawet na tych parkurach, wiesz?
No bo, nie, posłuchaj, ja jak zaczynaliśmy grać, to mm, nie siedziałem na kompie od dwóch tygodni ponad. A teraz już się przyzwyczaiłem z powrotem i znowu jestem skoczkiem.
No. I co idzie całkiem, powiem szczerze.
No. O, kolejny checkpoint.
Tak? Super.
No.
Dobra, to ja w takim razie zrobię mini cheata. Idziemy dalej. Nie ma co stać.
Oj.
Trzeba lecieć.
Nie, nie nacisnął mi się klawisz W, ale to było dziwne.
Czekaj, co tu teraz? To są jakieś babeczki latające w ogóle? Lody?
To są lody.
Lody. Rzeczywiście, tak wygląda właśnie jak lody. O nie, Jezu, jakie to jest złe.
O, kolejny checkpoint.
Jaki kolejny check? Aha, tamten. Boże.
A po co tutaj ten checkpoint? W trudniejszych miejscach nie było checkpointów.
No właśnie. Widzisz, kur... No. O. Lodowa kraina. Skakanie po lodach.
O nie! Zlamiłem najłatwiejszy parkour.
Co, co ma, co ma trening ninja? Jezu, ja też. Co ma trening ninja do, do lodów? To też mnie zaczyna zastanawiać powoli. Ja się spodziewałem jakichś bardziej orientalnych klimatów, a mamy...
Ninja lubią.
Mamy lodziarnię.
Że na przykład po wielkich krewetkach byśmy skakali.
Co mają krewetki do ninja?
No, Japończycy jedzą krewetki, nie?
Eee, tak? A nie, a nie sushi na przykład?
No. No, a kre- sushi jest z krewetek.
Krewetki też... Sushi jest z ryb surowych, a nie z krewetek.
Kole- kolejny checkpoint, gdyby to.
Tritsus, nie żeby coś. Ale sushi to jest... Co ty Gonciarza nie oglądasz?
Oglądam.
No to co ty mówisz?
Ale, ale on kłamie. Mówi, że, że sushi jest z ryb.
Ale sushi jest z ryb.
To mówi, że z surowych. Każdy dobrze wie, że nie je się surowych ryb.
Dobra, przeszedłem.
Tak?
Dobra, idziemy dalej.
No to ej, a ja znowu zostałem.
Dobra, to jest szósty etap chyba. Słuchaj, o, mam checkpoint, także możesz się tutaj tepnąć do mnie.
O, super.
Słuchaj, dobra, idziemy, to jest chyba szósty etap, ostatni.
O, ostatnia ma mapka.
O, shit, o, shit.
Dropper?
Nie wiem, spróbuj. Lecimy.
What? Aha, już rozumiem.
Ej, a ja przeżyłem.
Jak przeżyłeś?
No jestem na dole. Wygrałem.
Jak wygrałeś? Poczekaj na mnie, ja też chcę wygrać.
<laughs>
No nie. Ale co, odbiłeś się od jakiegoś tego slime blocka, czy co?
No na sam dół skoczyłem. I na slime blocka.
Aha, bo tu spację wystarczy przytrzymać, ja już wiem, jak to zrobić.
No.
Patrz, kurde. O, no i prawie.
<laughs> A czemu?
<laughs>
Ja skoczyłem od razu na ten najniższy.
No. Nie. Ja tego nie rozumiem, czekaj. Gdzie jest ten najniższy? W którym miejscu niby?
O, tutaj, widzisz mnie?
No, <laughs> widzę cię, poczekaj, zaraz tam dolecę. Jak to jest, kurde, że... Czekaj, to, ale to mi bardzo przypomina gierkę Gravity.
O, jest!
Jest! Super, dobra, idziemy dalej.
Wygraliśmy trening ninja?
To już jest koniec? Czyżby to był już koniec?
No. Congrats!
Congrats, thanks for playing. Także wygraliśmy oto trening ninja i tak oto graliśmy sobie z Tritsusem. Tutaj Tritsus.
Bar- bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że daliście już łapkę w górę pod tym filmem.
Tak.
Subskrybujecie kanał Zio oraz mój kanał.
Dokładnie tak. I jeśli chcecie więcej odcinków z Tritsusem, napiszcie oczywiście w komentarzu. To będą jakieś jeszcze ciekawsze, fajniejsze mapki.
Tak, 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 tak. Właśnie, kto, kto dotrwał do tego odcinku, znaczy do tego momentu i chce więcej odcinków ze mną, ten pisze, chce więcej odcinków z <laughs> No.
Tak, napiszcie, chcę więcej odcinków z Tritsusem i ja się za wami żegnam. Dzięki za oglądanie tego. Na razie, cześć.
Pa, pa.
Jeśli jesteście zainteresowani komendami, kliknijcie już teraz szybko start, który właśnie się teraz pojawił na ekranie. Tak, kliknijcie. Kliknijcie. Halo. Raz, dwa, raz, dwa. Kliknij adnotację. Już. Dawaj. No na co czeka? Lecące... Yy... Tak, także widzieliśmy, że lecą, a teraz jest to zrobione tak jak taki railgun, czyli taka snajperka, z której strzelamy prosto do celu. I to jest świetne, bo za każdym razem trafiamy w przeciwnika.